Cześć kochani, to ja Alex i mamy chyba dzisiaj jakąś grę, że musimy łapać długopisy. A, czyli że nie można tych czer... Okej, widzowie, jeszcze raz gramy. Spadaj, uuu, ten musimy złapać. Ten wypadł. Oj, podchwytliwa ta gierka, widzowie. Uuu, łap, jest. Ojć. O, jest, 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 łap. Wow, to coraz cięższe. Ile my tych długopisów mamy? Nie, widzowie, to chyba idzie, że im dłużej gram, tym cięższe, a tym szybciej lecą i... Nie, to się robi ciężkie, ile ja mam... Nie, ale brakowało! Prawie bym to wziął. Nie, no, dosłownie centymetra brakowało, nie. To jest jakaś dziwna gra. Proszę, ja już nie chcę w to grać, widzowie, co to ma być? To jest takie ciężkie, wy to sobie oglądacie i myślicie, że to takie prościutkie, a tu jest takie ciężkie, nie, co to się odwala. O, nie muszę nawet się z miejsca ruszać, a nie, teraz muszę. Nie no, widzowie, to jest bardzo ciężka ta gra z tymi długopisami. Ale fajna, no nawet zaraz będę miał dwadzieścia długopisów. I co, w to można grać tak w nieskończoność? No to to jest fajna nawet. W sumie myślałem, że nie fajna, ale taka trochę nawet fajna. I to jest już wszystko na dzisiaj, widzowie, bo zaraz zginę!